Uczestnicy Sanatorium Milości na gali Zlotego Mazurkiewicz, Makosz, Dyrkacz, Sikorski, zdjęcia. Seniorzy z programu Sanatorium Milości często spotykają się także po zakończeniu programu. Niektórzy chcą podtrzymać przyjaźń zawiązaną w programie, a inni kontynuują uwodzenie obiektu westchnien. Najlepszym przykładem, że milosc nie zna pojęcia wieku, jest związek Iwony Mazurkiewicz i Gerarda Makosza. Para zamieszkała ze sobą w czasie pandemii, a niedługo później się zaręczyli. Iwona Mazurkiewicz i Gerard Makosz niedawno wrócili z Sylwestra pod palmami. Powoli szykuje się do ślubu, który zaplanowali na jeden z letnich miesięcy z litera R. Zakładamy, że może być to czerwiec lub sierpień. Zanim jednak zatańcza swój uroczysty pierwszy taniec jako mąż i żona, ćwicza ile mogę na imprezach takich jak Gala Zlotego Wieku. Ogólnopolska Gala Zlotego Wieku to pierwsze wydarzenie organizowane przez grupę Arche Podróże i partnerów dedykowane seniorom. Wydarzenie to będzie miało wyjątkowy charakter, ponieważ skupi wokół znanych i lubianych artystów The Voice Senior i Sanatorium Milości. Celem spotkania będzie integracja pokoleń, stworzenie przestrzeni do międzypokoleniowego dialogu oraz pokazanie potencjału osób, które zeszły z zawodowej sceny i realizuje swoje pasje, można przeczytać w komunikacie organizatora wydarzenia. Z zeszłorocznej edycji Sanatorium Milości cztery na zdjęciach możemy zobaczyć mocną ekipę składającą się z Romana Zagórski, Piotra Huberta Langforta, Moniki Zajaczkowskiej, Andrzeja Sikorskiego i Zofii Klawinowskiej. Piotr Hubert Langfort, król czwartego sezonu Sanatorium, umilał gościom swoimi umiejętnościami wokalnymi, które ujawnil też w programie The Voice Senior cztery. Z najnowszej edycji, czyli Sanatorium Milości pięć, na zdjęciach można zauważyć jedynie Joannę Dyrkacz, która ostatnio często można spotkać w towarzystwie Andrzeja Sikorskiego z czwartej edycji show. Chodzą nawet słuchy, że podobno jest para. Zostałam zaproszona na galę przez Wiesławę Kwiatek w roli modelki. Omawialiśmy stroje wieczorowe dla pan oraz pomogłam modelkom nauczyć się chodzić. Nie wszystkie z pan miały doświadczenie w modelingu. Wydarzenie było wspaniała przygoda. Miałam okazję poznać dwadzieścia uczestników ze wszystkich dotychczasowych edycji Sanatorium Milości, zdradza Joanna Dyrkacz w rozmowie z serwisem Telemagazyn.